Witam Was bardzo serdecznie w niedzielny poranek. Ja jestem Dziadek Senoshy i właśnie przeprowadzimy sobie losowanie nagród w naszym małym konkursie. Mam tutaj mm, samoprzylepne karteczki, które mi pomogą. Mam również wgląd z innego telefonu na komentarze. Zapiszemy sobie teraz wszystkich, którzy wzięli udział w konkursie. Ponieważ jest Was niewielu, postanowiłem, że zwycięzcę wylosuję metodą tradycyjną. Miałem tego nie nagrywać, ale stwierdziłem, że tak może będzie troszkę bardziej pokazane dla Was, że te wyniki faktycznie są losowane, a nie wyciągnięte przeze mnie, bo tego lubię, czy tamtego lubię. Tak więc już w tej chwili zapisujemy wszystkich, którzy wzięli udział. Każdy na osobnej karteczce. Od najstarszych komentarzy. Liga Wygon Nabywcę. Napiszemy Liga Wygon. Myślę, że absolutnie będzie to dla mnie zrozumiałe. Złożymy go nie tak. Złożymy go sobie tak i tu nam się ładnie zaklei. Następny komentarz S S. Się dwie kartki wzięły. <clears throat> Iwona Grochała, Johnny Dwururka, Anna Zniek. <clears throat> Przepraszam, ale troszkę mnie gardło mm, boli. Huba Buba Huba. Kaktus. Chesterfield. Ferdek Mocny. Drwal. Hubert Znany. Iwona Blaśkiewicz. Damian Dudek.
<clears throat> Żeby sprawdzić, czy nikogo nie pominąłem, przeliczmy sobie losy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. Słuchajcie, trzynaście losów. Może ta trzynastka będzie szczęśliwa na pewno dla kogoś z Was. Komentarzy pod filmem jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. Wszystko się zgadza. Jeżeli ktoś z Was miał problem z dodaniem komentarza, bo wiem, że jedna osoba miała, ona się ze mną kontaktowała, ostatecznie udało nam się przez to przebrnąć. Nie wiem, dlaczego tak się stało. Nie mam włączonych żadnych ograniczeń pod filmami. Wszyscy mogą komentować, jak leci. Nie mam też żadnych filtrów. Oczywiście nie zachęcam do sprawdzania tego, wypisując jakieś wulgarne komentarze. Natomiast po prostu mówię, że no, absolutnie żadnych ograniczeń tam nie narzucałem, więc jeśli ktoś nie mógł napisać komentarza, to bardzo serdecznie za to przepraszam. I na przyszłość proponuję kontaktować się ze mną, jakoś sobie z tym poradzimy. Ja za chwileczkę wracam. To są moje słuchawki, ale nie one nam są potrzebne. Potrzebny nam będzie ten worek. Ja sobie go pożyczę. Worek w środku jest pusty. Nie wiem, czy to widać. Widać tam ciemność. Wrzucam tutaj wszystkie komentarze. Znaczy wszystkich komentujących w zasadzie. Widać, że są w środku. I losujemy. Cztery osoby, czterech zwycięzców. Raz, dwa, trzy, cztery. Kogo my tu mamy? Kogo nam wylosowało? Esz, Esz. Liga. Damian D.
Kaktus. Wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za wzięcie udziału. Takich konkursów mniejszych, większych na pewno będzie więcej. Na pewno jeszcze po drodze do tysiąca subskrypcji, ponieważ ta droga będzie bardzo długa. Pamiętajcie również, że to tylko zabawa, więc niech nikt nie czuje się tu przegrany. Takich konkursów, jak mówię, na pewno będzie więcej. Ja w tej chwili proszę wszystkie te osoby, aby skontaktowały się ze mną na maila dziadek senoshy małpa gmail kropka com, aby podały preferowaną formę wysyłki nagrody, to znaczy poczta bądź paczkomat. Oczywiście, aby podały dane do tej wysyłki. Im szybciej to zrobicie, tym w sumie lepiej, ponieważ za tydzień będę już niedostępny przez tydzień, więc ta wysyłka się przedłuży. Dlatego im szybciej się ze mną skontaktujecie, tym będziecie mieć większą szansę, że szybko dostaniecie nagrodę. Czyli jeżeli chcecie wysyłkę na adres domowy, proszę o podanie danych do wysyłki. Jeżeli na paczkomat, proszę o podanie kodu paczkomatu oraz wymaganych danych, czyli maila i numeru telefonu. Ja postaram się naprawdę jak najszybciej wysłać te nagrody, tym bardziej, że jak widzieliście na Facebooku, a jeżeli nie widzieliście, to zapraszam Was również na mojego Facebooka. Nagrody są już spakowane, czekają tylko i wyłącznie na wrzucenie do koperty i, i wysyłkę do Was. To wszystko w tym filmie. Ja jeszcze raz bardzo dziękuję Wam za to, że jesteście. Zapraszam Was na śledzenie kanału. Subskrybujcie, wciskajcie dzwoneczek, aby mieć zawsze powiadomienia. Piszcie komentarze, piszcie swoje pomysły, jakie mógłbym zrealizować. I tak po raz setny muszę się tu troszkę wytłumaczyć. Wiem, że ostatnio nic się nie ukazuje na kanale, ale mam troszkę taki gorętszy okres w domu, trochę więcej obowiązków, nadrabiam pewne zaległości, stąd to wszystko wynika, ale wkrótce na pewno te filmy różne się pojawią. Jeszcze raz dziękuję Wam bardzo serdecznie. Życzę Wam spokojnej resztki weekendu. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnym filmie. Cześć!